Dzień dobry. Jakoś tak się poskładało, że znów za kierownicą Golfa, który, jak dobrze wiecie, jest jednym z moich ulubieńców, nawet jeżeli ma mnóstwo wad, których usuwanie koncernowi z Wolfsburga zajmuje mnóstwo czasu. Dobra, będę opowiadał po drodze, ale od razu powiem, które z tych wad pozostały. Przynajmniej w tej wersji, w tym wariancie. Otóż kierownica wciąż ma ślizgacze zamiast przycisków, a przecież jesteśmy już po lifcie, w ramach którego auto dostało normalną kierownicę z normalnymi przyciskami. No i wciąż mamy do czynienia z koszmarnym pianoblekiem, którego główne zadanie polega na puszczaniu zajączków w oczy kierowcy, bo przecież do cholery to jest lustro. Poza tym, że brzydkie. No, co poradzę. Dalej mamy do czynienia z czymś dla mnie niezrozumiałym, mianowicie kieszenie w drzwiach są pięknie flokowane, ale już schowek nie. No i to wszystko. No i to wszystko. Nie mam żadnych więcej uwag. Dobra. Zaczynamy od oczywistości. Odłączamy start-stop. Odłączamy pilnowanie pasa ruchu, sygnalizację przekroczenia prędkości, ostrzeżenie o zmęczeniu i jesteśmy gotowi do jazdy. Jesteśmy gotowi do jazdy, jak widać po niebieskich przeszyciach i niebieskiej literce R tu po lewej stronie na kierownicy. Siedzę za kierownicą wyjątkowo przeze mnie ukochanego wariantu. Mianowicie Golfa R 4Motion. On teraz po liftingu ma już nie 300, nie 320, a 333 konie. Oczywiście nadal dwulitrowy silnik TSI, nadal napęd na 4 koła, fantastycznie realizowany, mimo że tak zwany nieprawdziwy, bo przez sprzęgło Haldex. I nadal, mimo że jest to ewidentnie auto na granicy wyczynowego, Jest to samochód szokująco wygodny, komfortowy. Oczywiście on jest bardzo twardo zawieszony, ale klikając na przycisk tryby jazdy możemy sobie wybrać Comfort, Sport, Race, czyli to R tutaj, którym od razu na wprost można coś zrobić, albo Individual, gdzie w ramach ustawień, jak widać tutaj, można sobie twardość zawieszenia wysunąć poza skalę w stronę miękkości i poza race w stronę twardości. Więc samochód naprawdę pozwala na bardzo wiele i warto z tego czasami korzystać, chociaż najważniejsze z tego wszystkiego jest to, że mamy te 333 konie, z których nie musimy korzystać, ale możemy, w każdej chwili możemy. Ale przecież wiadomo, że lepiej mieć i nie potrzebować, niż nie mieć, kiedy człowiek by urodził, żeby mieć. Samochód jest wyposażony w parametryczny układ kierowniczy, czyli o zmiennej sile wspomagania i o zmiennym przełożeniu. Uwielbiam go. Uwielbiam cały układ jezdny tego samochodu. Uwielbiam jego trzymanie się drogi. Uwielbiam jego zachowania. On jest tak przewidywalny, tak oczywisty. I jeszcze w dodatku ma tak perfekcyjną ergonomię i znakomite siedzenia, które tu za pieniądze obito skórą wyjątkowo paskudnie wyglądającą. Ale wciśnijmy sobie to R i wciśnijmy sobie gaz! Mój Boże. Już, dość. Nie chcemy rejsu, nie chcemy driftu. Jest tryb driftu, pamiętajcie, czyli tryb wyprzedzania kół tylnych przez, znaczy kół przednich przez koła tylne w wyniku inteligentnego żonglowania łapaniem sprzęgieł oraz ABS-u i ESP. To jest fantastyczne. To jest fantastyczne auto, w którym elektronika czysto teoretycznie powinna wściekać, a tak naprawdę powoduje, że masz coraz większego banana na twarzy. I jeszcze w dodatku znakomicie działający aktywny tempomat, który ma tę jedną tylko wadę, co wszystkie tempomaty w grupie Volkswagena, czyli Pamięć ograniczeń na polskich drogach sprzed 4-5 lat. Więc kierowca musi cały czas pilnować. Ale wspominam o tym dlatego, że ten, powtórzę, na pograniczu wyczynowego samochód sportowy jest jednocześnie cudownym cały czas samochodem na co dzień, cudownym samochodem rodzinnym, cudownym autem, którym można pojechać w trasę, spokojną, zrelaksowaną trasę i dojechać na miejsce w stanie pełnego zrelaksowania. No tym bardziej, że jednak po drodze będziemy musieli tę trasę przerwać, żeby zatankować, bo jak widać, konie trzeba karmić. Ale wiecie co? Ja zgadzam się na takie karmienie koni z jednego podstawowego powodu. Ten samochód, tak jak powiedziałem, jest potąd zelektronizowany, ale ta elektronika rzeczywiście pomaga, rzeczywiście sprawia, że jazda jest frajdą. Tu nie ma mowy o tym, żeby po wciśnięciu gazu samochód się zastanawiał, co on ma zrobić. Nie ma mowy, żeby skrzynia biegów się zastanawiała, co ma zrobić, nawet tak jak jeżdżę w trybie komfort. Wszystko jest w czasie rzeczywistym, jest tak szybkie, jak tylko to możliwe w samochodzie konwencjonalnym, spalinowym, z normalną automatyczną skrzynią biegów, bez żadnych elektrycznych wspomagaczy. Podkreślam, że jeżdżę w trybie komfort, chociaż oczywiście jest również tryb eko, ale według mnie włączenie trybu eko w jakimkolwiek samochodzie powinno powodować alarm i odpowiednie służby powinny kierowcę, który włączył tryb eko, wyjmować z ruchu. No ja wiem, przesadzam. Ale sami pewnie wiele razy mieliście takie przemyślenia. A ja mam jeszcze jedno przemyślenie. To, czym jadę, to mało, że to jest Golf R 4Motion. To jest Golf R Black Edition, co kosztuje prawie 20 tysięcy złotych. Za to dostajemy mnóstwo czarnych, wyczernionych, podczernionych, podkreślonych elementów.
Wszystkie lampy są czernione, ciemne. Wszystkie szyby są przyciemniane. Tylne są bardzo przyciemniane, a żeby nam się nie wydawało, że jest za jasno, za mało czarno, to jeszcze dostajemy w zestawie na sprężynach takie, na sprężynowych ramkach takie trzy idiotyzmy, które się wpina w tylne szyby, boczne i tylną. I jest to idiotyczne, ponieważ po pierwsze, w czasie jazdy to nie jest nieruchome, a jak się to chce zdemontować lub zamontować, to zachodu jest tyle, że wolałby człowiek sięgnąć po folię i ją samemu naklejać. Poza tym to się wypina w czasie jazdy, szczególnie to na tylnej szybie, i doprowadza do szewskiej pasji, w związku z czym zdarłem to i schowałem do bagażnika. O! Ale to nie wszystko, co dostajemy na czarno, bo mamy czarne znaczki VW z przodu i z tyłu. Ach, podświetlone oczywiście. Mamy czarne zaciski hamulcowe we wnętrzu czarnych felg. I zapewne byłoby to całkiem niezłe uzasadnienie dla upaćkania wnętrza samochodu piano blackiem, czernią fortepianową. Ja tam mam w nosie. Wystarczy mi ten fałszywy karbon, który jest jednakowoż tak wysokiej jakości, że mi nie przeszkadza. Dlaczego tego karbonu nie może być tu? On jest półmatowy, więc skończyłoby się martwienie o zajączki i inne takie. A samochód byłby zdecydowanie ładniejszy. O wiele ładniej by wyglądały normalne przyciski na kierownicy, bo te, które są, te ślizgacze, o których zmianę błagałem od początku istnienia numeru 8, a chyba nawet wcześniej. One też wyglądają jak piano black. One są z dokładnie takiego samego plastiku niby fortepianowego lakieru. Podobnie zresztą jak ramka wokół głównych zegarów. I dobra, no. Idzie się do tego przyzwyczaić, ale jak człowiek wydaje 184 tysiące za zwykłego R 4Motion, to chciałby mieć już samochód taki, który naprawdę cieszy. W przeciwieństwie do innych moich kolegów, ja na przykład, może nie z entuzjazmem, ale przyjaźnie wypowiem się na temat poliftowego, nowego, dużego ekranu, który przede wszystkim Nie wystaje tak, że zasłania przedpole, a co najważniejsze, jest błyskotliwie responsywny, nawet dla mojej skóry, która ma problemy z przewodnością i czasami nawet mój iPhone na mnie nie reaguje, więc ten nowy ekran jest znakomity. Podkręcono również nieco interfejs. On jest bardziej intuicyjny. Zresztą, no tak jak widzieliście, no jedno kliknięcie i wszystko jasne. Mamy poodłączone wszystko, co nas denerwuje. A jeśli chcemy, to włączenie tego z powrotem jest również błyskawiczne. Popatrzcie tu na przykład, jakbym chciał w trasie zrobić sobie o tak. IQ Drive został wybrany, Travel Assist pełny, czyli de facto autonomiczna jazda, która w przypadku grupy Volkswagena naprawdę jest bliska ideału. Przynajmniej jeśli chodzi o pilnowanie pasa, odstępów i tak dalej. Kierownica, która wyczuwa, czy ręka jest przyłożona i której nie trzeba ściskać, którą nie trzeba kręcić, żeby auto wiedziało, że kierowca jest tutaj, wie, że jest. Wystarczy, że opieram ręce o kierownicę, samochód robi resztę. Nie jest to tryb doprowadzający do furii, wręcz przeciwnie. Jesteś, człowieku, w trasie, wiesz doskonale, że będziesz jechać upiornie, nudnie przez następne 3 godziny, dopóki ci się całe paliwo nie skończy. Będziesz jechać na tempomacie, będziesz jechać ostrożnie, bo przecież jak samochód tak wygląda, to każdy policjant po drodze wie, że należy cię złapać. I na pewno będzie cię sprawdzać. Więc jeżeli jesteś w trasie, lepiej jechać na tempomacie. Aktywnym tempomacie, który pilnuje limitu prędkości. A jeżeli ci się znudzi, to robisz tak i już tempomat nie pilnuje pasa ruchu, to już jest twoja robota. Tempomat pilnuje tylko prędkości. I robi to naprawdę dobrze, mimo że ja ciągle narzekam, że pamięć polskich limitów prędkości jest bardzo przestarzała. Istotniejsze od tejże pamięci jest to, jak cudownie się tym jedzie, nawet w czasie bardzo spokojnego cruisingu.
Nie ma mowy, żeby człowiek stąd wysiadł obolały. Fotel chociaż podpiera na boki. Nie, to nie jest kubeł wyczynowy. To jest po prostu sportowy fotel z mocniejszym wsparciem boków. Seryjny. On jest bardzo wygodny. Naprawdę. Dla wyższych może ma nieco za krótkie siedzisko. Może byłoby lepiej, gdyby się dał jeszcze ciut opuścić. Ale to już są fanaberie. Bo tak jak jest, jest optymalnie. I wiecie doskonale, jak potrafię być upierdliwy, jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, prowadzenie i tak dalej. To jest świetnie zrobiony samochód. Oczywiście do pełni szczęścia w cruisingu w trasie przydałoby się lepsze wyciszenie wnętrza. No ale do cholery, no. Jedziemy samochodem, w którym poza wspaniałym pakietem Black mamy jeszcze za 20 tysięcy pakiet Akrapowicza, czyli naprawdę głośny wydech. No to po coś sobie ten głośny wydech kupiliśmy, prawda? Żeby słyszeć i silnik, i wydech. I rzeczywiście warto, bo on pięknie brzmi. To jest jedna z tych rzeczy, których w elektrykach będzie nam brakować zawsze. Naturalny, piękny dźwięk silnika, który niestety częściowo idzie tutaj przez głośniki, w związku z czym, no w moich uszach przynajmniej, zaburza odbiór samochodu. Wolałbym naturalny. Nie jestem również pewny, czy za tego Akrapowicza zapłaciłbym aż tyle. Tym bardziej, że to jest płacone tylko i wyłącznie za te piękne cztery końcówki wydechu i ostatnie tłumiki, które się po prostu przełączają na głośniej, ciszej, w zależności od tego, co uruchomimy. Nie wiem, nie odczuwam potrzeby wzmacniania, sztucznego wzmacniania naturalnego brzmienia tego fantastycznego silnika, który się zachowuje, jakby dziura turbinowa była w ogóle fantastyką naukową i nie istniała. I który sprawia, że będąc tak twardym samochodem, tak sportowo zawieszonym, tak genialnie jeżdżącym po zakrętach, jest jednocześnie tak komfortowy.
To jest wybitne osiągnięcie. Ja już to kiedyś mówiłem, ale to było dawno temu i możecie nie pamiętać. Marzę o tym, żeby mieć dla siebie Golfa R, ale nie jakieś tam Black Edition. Takiego warianta, czyli kombi. I najlepiej, żeby on nawet nie był w tym R-owym kolorze niebieskim. Notabene ten Black Edition ma czarny kolor za dopłatą. <laughs> Pewnie jest niebieski, a może nawet biały w serii, bo wszystkiego się można spodziewać. O! Gdyby było możliwe wziąć R-a jako kombi białego, to by było naprawdę coś. Nie no, wiadomo, że dla mnie optymalne auto to jest czerwone auto, ale biały byłby tak zwodniczy, że aż miło o tym pomyśleć. I popatrzcie, w dzisiejszych czasach szaleństwa, kiedy się kastruje wszystko, kiedy przynajmniej poprzedni Golf GTI, poprzedni w sensie sprzed liftingu, nie nadawał się w ogóle do jazdy, bo co mi z tego, że miał 265 koni, czy po dokupieniu czegoś tam nawet 300, jeżeli był elektronicznie kastrowany, w sensie przed włączeniem trybu wyczynowego, sportowego, nie było mowy, żeby skrzynia biegów zareagowała szybko, żeby silnik zareagował szybko. To się zachowywało właśnie, jakby składało się z turbodziury. Okej, zmieniono to po liftingu. Ja zresztą od początku mówiłem, że amerykańska wersja Golfa GTI, która nie ma tego idiotyzmu kastrującego, jest o wiele lepsza i warto o tym pamiętać, że w razie czego poprosić o oprogramowanie po prostu do silnika takie z Ameryki. Teraz mamy je w Europie. Po prostu ktoś doszedł do wniosku, że w jakiś tam szachermacher, pewnie excelowy, daje się Golfa GTI i Golfa R wyciągnąć spoza wyceny dla całego koncernowego poziomu emisji spalin Albo wręcz pozwolić nabywcom dopłacić za te niepotrzebnie emitowane CO2. Ale jak człowiek chce mieć sportowy samochód, to chce mieć sportowy samochód, który będzie jeździł jak sportowy samochód, a nie tylko wyglądał, brzmiał i na papierze miał konie mechaniczne. Dlatego teraz już Golf GTI jest samochodem wyśmienitym. Ale i tak bardzo, bardzo, bardzo mu daleko do geniuszu tej wersji, która jak na dzisiejsze czasy, dzisiejszych cen i wciąż obłędu europejskich producentów na punkcie jak najwyższej marży, ma kapitalną cenę. 184 tysiące za R-kę. Pewnie, nie wiem, 10 więcej za R-kę wariant. Czegoż jeszcze chcieć? Nie, Black mi niepotrzebny. R-ka ma wszystko, co potrzebne. I jak jeździ. I jak utula kierowcę. No dobra, no jadąc po asfaltobetonie S7 słyszę, że jest pogłos i to głośny pogłos. Życie. Sportowe auto, no. Wolałbym słyszeć tylko te sportowe akcenty jazdy, a nie hałas toczenia czy hałas opływu, ale no mój Boże. W tym samochodzie trudno, zgodzę się na to. To jest genialne auto. Znaczy, żeby było wszystko jasne. Sam w sobie Golf jest wybitnym samochodem. Ale R... No a Black znakomicie wygląda, nie oszukujmy się. Ale wystarczyłby mi zwykły. Dziękuję, do widzenia.